Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Tu wasza nowa youtuberka Marta. Ym, przychodzę do Was, moi drodzy, z kolejną aktualizacją mojego stanu. Nie wiem, czy widzieliście, czy widać brzuszek, czy nie. Zaraz Wam pokażę. No trochę, trochę widać. <laughs> Trochę widać. Wtoczyłam się w piąty miesiąc ciąży. Już czuć jesień w powietrzu, mamy końcówkę sierpnia. I powiem Wam, że pierwszy raz teraz jestem zadowolona, że lato się kończy, że kończą się te upały. Takiego lata dawno nie było w Niemczech, gdyż takich upałów z taką częstotliwością to ja nie pamiętam. Pamiętam chyba z cztery trzy lata temu, jak praciła, prowadziłam zajęcia z ludźmi z chorobami układu sercowo-naczyniowego i ze względu na upały te zajęcia nie odbyły się bodajże dwa lub trzy razy w lecie. Co to jest? Teraz po prostu mieliśmy kilka dni pod rząd upałów i to o właśnie takiej częstotliwości, że ja już nie dawałam rady. Ja, a raczej moja głowa. <laughs> Migreny to było coś, coś strasznego. I jeszcze dwulatek w domu, no to powiem Wam, że jestem teraz zadowolona i patrzę z optymizmem na te jesienne dni, które teraz mają nadejść. Mam nadzieję, że Wy spędziliście urlop i wakacje yy, świetnie, że Wam się wszystkie plany udały. No mnie niekoniecznie, ale nie ma tego złego, no trudno. Tak czasem jest. Tak mi się wydaje, że po prostu ten rok jest taki kolejny, taki dziwny i taki pełen też negatywnych wydarzeń, ale wydaje mi się, że po prostu ja tą ciążą swój limit szczęścia osiągnęłam na ten rok. No i tyle. I muszę się tym zadowolić. Hm.
Kolejny plus, że teraz popijam sobie sok pomarańczowy, bo niedawno wstałam z drzemki. Mąż wziął Adasia i pojechali gdzieś, także to dobrze, mam chwilę spokoju. Miałam pojechać sobie rowerem na wycieczkę, ale mówię, w końcu odezwę się do Was, bo no też nagrywanie mi nie idzie, nic mi nie idzie. Męża córka była w tym roku też miesiąc i ani jednego filmu razem nie nagrałyśmy. A, a gdzie ona mnie zawsze motywuje do nagrywania, gdzie mnie ciśnie, gdzie mi podrzuca nowe pomysły. A teraz po prostu jakoś to wszystko się rozjechało. No ale yy, moi drodzy, jestem w piątym miesiącu ciąży. Yy, było kilka pytań pod filmikiem ostatnio, yy, na które chciałabym odpowiedzieć. Yy, I również co mnie się nasuwa. Yy, może tak, pierwsze pytanie to było, czy zrobię mm, filmik, w którym pokażę płeć dziecka. Sama na razie tej płci nie znam, no ale chciałabym taki filmik zrobić i mieć coś takiego na pamiątkę. Przy pierwszej ciąży, przy ciąży z Adasiem, miałam taki baby shower z motywem różowym It's a girl! Więc wyszło jak <laughs> wyszło, urodził się chłopiec. No, też było śmiesznie, dlatego też trochę z tą płcią, wiecie, podchodzę do tego, że tak naprawdę będę wiedziała przy porodzie, bo nie robiłam tych szczegółowych takich badań z tej krwi. Miałam to badanie prenatalne, nie chcieli powiedzieć, jaka jest płeć, chociaż wujek Google mi podpowiedział dosyć konkretnie, co to może być. Nie pytajcie, przestudiowałam jakieś różne teorie, jak rozpoznać płeć w dwunastym tygodniu, gdy jeszcze tych organów nie widać. Zobaczymy, <laughs> czy mi się sprawdzi. Możecie typować, co będzie, na co mój brzuch wygląda, na co ja wyglądam, bo podobno jest przy urodzie, przy urodzie, <laughs> przy urodzie, przy dziewczynce uroda przemija, gdyż ta dziewczynka bierze tą urodę. No nie wiem, słuchajcie, po mnie to chyba będzie jednak chłopczyk. Chociaż czasami jak wychodzę ze swoich zajęć, to mówię, mm, no to to będzie dziewczynka na pewno. Yy, także wiecie, macie pięćdziesiąt procent szans, ja też. Nic jeszcze nie kupiłam. Czy już mam jakąś wyprawkę? Nie. Wszystko leży, to znaczy mam sporo ubranek na dziewczynkę i na chłopca, jak rozumiecie. Ale no, trochę dostałam. Nic jeszcze sama nie kupiłam, nic, ani jednej rzeczy. Jakoś tak nie wiem.
Gdyby nie to, że już od jakiegoś tygodnia tak czuję mm, konkretniejsze ruchy, to bym, yy, no i gdyby nie ten ból głowy i parę innych rzeczy, to, to nie czułabym, że jestem w ciąży, w sensie, że nie dociera to do mnie. Chyba jeszcze, tak, dokładnie. No, a jestem na półmetku. Yy, kolejne jeszcze było pytanie, aha, bardzo ciekawe. Czy czułam, że ten transfer y, się udał? Czekajcie, przybliżę Was trochę. Przybliżę Was do mojej facjaty. No, kocur. Hej. Y, czy przeczuwałam coś, że ten transfer się udał? Czy miałam mm, jakieś znaki wskazujące, że się udał? Otóż y, było coś takiego. Normalnie po każdym transferze nie czułam nic. Absolutnie nic. Żadnych zmian, y, żadnego bólu piersi, żadnej tkliwości piersi, żadnych... Mm, no nic nie czułam. W brzuchu też się nic nie robiło. Wiadomo, to też inaczej, no bo y, te jajniki są powiększone po punkcji na przykład, ale to był transfer mrożony. I tutaj przy transferze mrożonym, transferów mrożonych miałam w sumie w mojej karierze in vitro trzy i dwa razy tylko czułam podobne objawy. Yy, czułam takie rozpychanie brzucha, tak jakby coś mi między jajnikami tak rozpierało. To był jeden sygnał, że może coś tam się dzieje, że może dochodzi do tej implantacji. I kolejnym czynnikiem było to, że pojawił się taki ból i kłucie w jajnikach, co mi zaświtało. Mówię, kurczę, już tak miałam. I tak przy Adasiu miałam, czyli przy tej ostatniej ciąży. Więc byłam wtedy pozytywnie nastawiona, mówię, że może, może się uda. Także, ale u wielu osób jest odwrotnie. One czują coś i wtedy nie wychodzi, a jeśli nic nie czują, to wtedy zachodzą w ciążę. Także to yy, nie jest powiedziane. No super, zaraz mi bateria się skończy. Hmm. No dobrze, moi drodzy, to nie wiem, czy się teraz z wami nie pożegnać. Za jakiś tydzień mam kolejną wizytę, być może będzie coś widać, więc jeśli będę wiedziała, co i jak, to się z wami podzielę. Yy, póki co pracuję normalnie. Prowadzę zajęcia raz w tygodniu dwie godziny. Zumba Shape.
Kocham sport i mimo, że mi się czasem nie chce jechać do pracy, nie chce mi się prowadzić tych zajęć i nie mam siły, to po zajęciach czuję się po prostu świetnie, czuję się jak nowonarodzona. Dlatego też zaczęłam już jak te mdłości, takie najgorsze zmęczenie minęło, zaczęłam też pojawiać się na siłowni i ćwiczyć z maszynami. Także jeśli macie zielone światło od lekarza, to jak najbardziej możecie sobie ćwiczyć dalej. Eee, no dobrze. To by chyba było na tyle. Cieszę się, że udało mi się i tak coś nagrać. Widzimy się w kolejnym filmie już niebawem. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to mi zostawiajcie je pod filmem i do zobaczenia następnym razem. Ciao!